Jeżeli modelka jest anorektycznie wychudzona, czyli modelka jest zbyt szczupła i widać, że ona się głodzi, a to widać, ja to widzę po ziemistej cerze, po słabych włosach, widzę to po takim bardzo niezdrowym ciele i na przykład różne dyskusje na temat, czy Anja Rubik je, czy nie, to ja byłam świadkiem, jak wcinała z wielką przyjemnością pączki i widać po jej budowie, po jej ciele, że ona po prostu jest taka drobna, tak? Natomiast bardzo wiele dziewczyn, które ma silniejszą, mocniejszą budowę, się głodzą. Głodzą się, przechodzą przez anoreksję, przechodzą przez bulimię i wtedy zawsze takim dziewczynom tłumaczę, że jesteś za szczupła. Ja myślę, że to jest w stanie obudzić pewien sposób jej myślenia, bo jeżeli ktoś jej mówi, że jest za szczupły i nawet chociaż ona może nie jest za szczupła, ale mówię jej, słuchaj, to nie tak, źle wyglądasz, na tobie rzeczy będą źle leżały, tak? Czasami lepiej, żeby było więcej, aniżeli niezdrowo. No ale był też taki moment w modzie, dalej on gdzieś tam na niektórych wybiegach króluje, kiedy im bardziej modelka była taka chłopięca, chora, z sińcami pod oczami, tym lepiej. Natomiast ja nie, ja jednak wolę zdecydowanie zdrowe dziewczyny.